Proszę Państwa, przedmiotem dzisiejszego spotkania zorganizowanego w jednym z najważniejszych miejsc w Polsce, a zwłaszcza że położonym nad Sanem w Przemyślu, była próba takiego pierwszego podsumowania dorobku z okazji stworzenia programu strategicznego Błękitny San. Z udziałem wszystkich 48 gmin położonych wzdłuż rzeki San, 12 powiatów, które mają jakiś związek z Sanem i radnych Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Gospodarzem był pan prezydent Przemyśla Robert Kroma i pan Władysław Ortyl, marszałek województwa podkarpackiego. Reprezentując Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, także przedstawiłem możliwości, jakie fundusz posiada w zakresie współfinansowania przedsięwzięć z dziedziny gospodarki wodnej, ściekowej i gospodarki odpadami. To myślę, że tyle. Panie marszałku.
Proszę Państwa, oczywiście perspektywa realizacji tego przedsięwzięcia składającego się z kilkudziesięciu projektów związanych z ochroną środowiska, z gospodarką wodno-ściekową, z kanalizacją, z wodociągowaniem i z gospodarką odpadami jest bardzo długa. Myślimy tu perspektywicznie do roku 2023 i także chcemy, aby to przedsięwzięcie było po prostu sfinansowane z różnych źródeł, które za sobą generują środki. Myślę tu o programie operacyjnym Infrastruktura i Środowisko, o regionalnym programie operacyjnym, programie operacyjnym Rozwój Obszarów Wiejskich. No i także jeżeli chodzi o fundusze, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. Przedsięwzięcie jest duże, projektów jest bardzo dużo, wyzwania są na kilka lat do przodu, jak Państwo wiedzą. W związku z tym my jako samorząd województwa podkarpackiego z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska chcemy wystąpić w roli koordynatora, który będzie opracowywał, dopracowywał to przedsięwzięcie, poszukiwał tych źródeł finansowania, ale oczywiście chcemy z gminami, z samorządami, z miastami, z miasteczkami i z tymi gminami współpracować, bo bez nich po prostu tego nie zrobimy. Dziś to spotkanie miało właśnie uświadomić tą i długą drogę, i różne źródła finansowania, i konieczność współpracy wszystkich samorządów dla tego projektu. Oczywiście program strategiczny Błękitny San nie zakłada w sobie tylko i wyłącznie spraw związanych z ochroną środowiska, z gospodarką odpadami. Zakłada też działania związane z przedsiębiorczością, działania związane z turystyką, porusza też obszary rozwoju gospodarczego, porusza też sprawy związane z edukacją, z kapitałem ludzkim. Stąd dziś ruszenie tylko i wyłącznie z jednym z priorytetów jest istotne, aby pokazać, w jakim modelu, w jakim systemie ten program będzie wdrażany i jak będzie oddziaływał na rozwój wszystkich gmin usytuowanych wzdłuż Błękitnego Sanu.
Czy ja chciałbym przede wszystkim podziękować za to, że Przemyśl jest tym miejscem, w którym pan marszałek, pan prezes przedstawiali te problemy, jak słyszeliście państwo z wypowiedzi. Problem ważny i długo oczekiwany, więc przestaje on być coraz bardziej wirtualna, staje się coraz bardziej rzeczywistością. Przemyśl ma w ramach projektu Błękitny San przede wszystkim to, co dotyczy gospodarki wodno-ściekowej, realizacja kanalizacji na osiedlu Lipowica, ale i Kruchel, a także zbiorniki retencyjne, które są niezwykle ważne do zbudowania. Pytanie właśnie, o co apelował pan prezes, by zweryfikować te projekty pod kątem ich konieczności, przydatności czy wielkości wreszcie. Ale także oczekujemy na ten drugi etap, który przyjdzie, czyli San jako miejsce, przy którym będą tworzone miejsca pracy, czyli drugi etap tego właśnie spływnego Sanu, w którym będą budowane przystanie, które będą również oparte o tą innowacyjność, o wykorzystanie innowacyjności jako miejsca, w którym nie tylko będzie można odpocząć, ale przy którym powstaną rzeczywiście miejsca pracy. Tak więc bardzo się cieszymy, że mamy wreszcie możliwość rozmawiania o konkretach. Czy jak pan marszałek podkreślił, mówi o tym pierwszy raz tu w Przemyślu. Stąd liczymy, że ta idea, która kiedyś powstała w ramach związku, który się zawiązał, Doliny Sanu, będzie kontynuowany w ramach Błękitnego Sanu, a Przemyśl będzie jednym także z głównych beneficjentów i na to liczymy i za tą współpracę, która już się zawiązała, przy okazji panu prezesowi i panu marszałkowi dziękuję, bo chcielibyśmy być także jednym z liderów tego projektu.
Ja mam takie pytanie, wójt Mariusz Gawrysiuk, Podkarpacki, do pana marszałka. Bo padło pytanie na sali już ze strony wójta Sławickiego bodaj.
W kwestii, kiedy rzeczywiście dojdzie do realizacji. Ja rozumiem, że część teoretyczna to jest składanie wniosków, to jest weryfikowanie tego, natomiast część ta praktyczna, przynajmniej w przybliżeniu, za ile powiedzmy lat, bo przypuszczam, że w latach to trzeba.
Znaczy całość tego przedsięwzięcia, jeżeli chodzi o ochronę środowiska wzdłuż Błękitnego Sanu, chcemy realizować do roku 2023, bo tak mamy pokazane źródła finansowania związane z programem operacyjnym Infrastruktura Środowisko, z regionalnym programem i oczywiście taką perspektywę też zarysowuje kontrakt terytorialny, w którym to przedsięwzięcie jest już wpisane. Ale oczywiście chcemy też, aby te projekty były pokazane, w jaki sposób będą realizowane w przestrzeni czasowej i z pewną filozofią chcemy rozpocząć, aby najpierw projekty były w górnym biegu Sanu i po prostu postępowały w miarę upływu lat do ujścia Sanu do Wisły. To oczywiście jest idealny model, on się oczywiście tak nie sprawdzi w rzeczywistości nigdy, ale ta logika, to podejście do tego będzie miało miejsce i zależnie od tego każdy może będzie miał wyznaczony przedział czasowy co do swojej gotowości projektowej, gotowości finansowej wejścia do tego projektu.
Ja może tylko dodam jedno zdanie, bo tutaj padło z ust pana marszałka na konferencji odniesienie do kilku projektów, takich jak na przykład Polska, Białoruś, Ukraina, czy możliwości finansowania. Myśmy o tym nie powinni zapominać, bo jak Państwo wiecie, jeden z bardzo istotnych elementów dbania o tą gospodarkę wodno-ściekową są także dopływy Sanu, na przykład wiar, prawda? I wiar, o ile będzie można go także złapać w cudzysłowie, jeżeli chodzi o możliwość właśnie wyeliminowania tych ścieków, to pamiętajmy, że szkło, które wpływa z Ukrainy, często bywało powodem rzeka, która wpływała właśnie do wiaru, zanieczyszczenia wiaru poprzez to San. I strona ukraińska także czeka na możliwość włączenia się w projekty, które być może, nie dzisiaj, ale za chwilę byłyby dostępne także dla Ukrainy po to, żeby wyeliminować także to wszystko, co jest jak gdyby poza naszą jurysdykcją czy możliwością zrealizowania. No bo cóż z tego, skoro u nas zostanie projekt realizowany, jak będziemy mieli w dalszym ciągu problem. Ukraińcy są do tego przygotowani, podają dane, które także rzeczywiście być może w przyszłości po prostu powinniśmy o tym także pamiętać, by w ramach tego projektu właśnie Polska, Białoruś, Ukraina także sięgnąć na ten obszar. Chociażby z uwagi na to, że jesteśmy w tym samym regionie karpackim, który oddziaływuje także na tą turystyczną część tej części województwa.